Witam Was na moim kanale KwiatAn. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać mój bez, który jest prowadzony w kształcie właśnie takiego drzewka. I dzisiaj pokażę Wam, jak ja go przycinam i co w ogóle robić, żeby wyprowadzić właśnie na takie drzewko. No i słuchajcie, jeśli film Wam się będzie podobał, to możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. To jest bez, który kilka lat temu został wsadzony do ogrodu. Z niewielkiego, słuchajcie, patyczka. No coś podobnego z takiego jak tutaj widzicie. I po kilku latach wygląda teraz tak. I zaraz Wam powiem, co ja tu przy nim robiłam, żeby właśnie rósł tak jak drzewko, żeby nie rozrastał się jak krzew, tylko żeby był w kształcie drzewka. Wygląda to bardziej estetyczniej. No i jeżeli nie mamy zbytnio dużo miejsca właśnie w ogrodzie, to jest fajny taki patent, żeby on się za bardzo nam nie rozrastał. Tutaj na dole widzicie, on ma młode przyrosty. Jeden tutaj, drugi. Tutaj ten jeden większy sobie zostawię. Później na wiosnę albo na jesień może ktoś będzie chciał lub po prostu gdzieś przesadzę w inne miejsce do ogrodu. Należy po prostu usunąć te, które tutaj nam się pojawią, właśnie takie odrosty, usuwamy, bo jeżeli nie usuniemy, no to one po prostu urosną, zgrubieją i będziemy mieli w kształcie takiego krzewu. A tego ja nie chcę, nie chcę mieć właśnie takiego krzaka, tylko chcę mieć w kształcie drzewka. I na dole jak najniżej obcinamy. Och, to nie jest takie proste. Tak, ale obcięliśmy, to wyrzucamy, to zostawiamy. Niech sobie rośnie. A tutaj jak widzicie, do tego miejsca tu jest rozgałęzienie. Tak. I tu przez kilka lat zostawiłam, żeby to wszystko ładnie urosło. Później oczywiście tutaj te wszystkie gałązki, które były, trzeba było wyciąć. Zostawiłam do tego miejsca, gdzie jest rozgałęzienie, tak? Tak samo i jakbym prowadziła ten malutki. Nie obcinacie tutaj czubka, tylko Zostawiacie i żeby on sobie urósł na taką wysokość, jaką chcecie. Może to być na przykład 50 cm, 60 cm. Już jak Wam się wtedy podoba, zostawiacie na taką wysokość i dopiero później formujecie sobie z tego drzewko. Obcinacie ten czubek i z tego czubka później wyrastają następne gałęzie i wtedy formuje się takie drzewko. No i słuchajcie, jeszcze korzystając z tego, że jeszcze pąki nam tu się nie rozwinęły, bo no ta zima troszeczkę nas zaskakuje. Dzisiaj mamy +5, świeci słoneczko, więc niedługo pewnie te pąki zaczną nabrzmiewać. Już zobaczcie, jakie są nabrzmiałe. Więc jeszcze teraz, póki te drzewa nie zaczęły puszczać pąków, trzeba je poprzycinać. Po prostu trzeba je uformować. Tu słoneczko mi świeci. A na czubku tu widać jest uschnięte, tak, przemarznięte. Trzeba to jak najniżej wyciąć, żeby nie uszkodzić. No, już dalej się nie podejdzie, podeszło, tak, wycinamy. Tu zostawiamy, słuchajcie, te czubki, bo ja chcę, żeby jeszcze troszeczkę mi urosło. To może jakieś 1,60 m, 1,70 m może ma ta największa gałązka. Więc jeszcze na tą chwilę to zostawiam, żeby jeszcze trochę mi urosła. Wycinam tylko te właśnie takie suche gałązki. Wycinam. Później oczywiście te cięcia, słuchajcie, ten cięcia zabezpieczę taką maścią ogrodniczą. Chroni przed patogenami i grzybami, żeby nam tutaj się właśnie nie dostały jakieś niepotrzebne bakterie lub grzyby. Lepiej po prostu sobie to wszystko zabezpieczyć. Tutaj też gałązka uschnięta, też wycinamy. No nie ma tak za bardzo, słuchajcie, cięcia korekcyjnego, bo żeby tutaj właśnie za bardzo to nie obciąć. Tutaj też wycinamy. Tu środek. Właśnie tutaj też gdzieś widzę. Tak, żeby podejść sobie ładnie. Wycinamy. Jeszcze może troszeczkę. O, tak, żeby nie uszkodzić tego, co potrzebne. I tu na samym górze. Zaraz muszę, może z tej strony sobie podejdę. Tu jeszcze coś zostało.
Tak, jeszcze tutaj. O, zaraz ja sobie tak. O. No. I poszło. Obcięłam czubek. Także wszystkie te czubki uschnięte po prostu trzeba powycinać. Te boczne pędy wszystko zostawię. Nie będę na razie tego usuwać. Chyba że gdzieś jeszcze jakaś gałązka jest taka, która idzie w środek. No ta jeszcze tak troszeczkę, ale nie, na razie tą zostawię. Tutaj jeszcze środeczek. Wszystko trzeba tutaj ładnie usunąć. No nie mogę tak bardzo. No dobra. Tu się zasmaruję. No i słuchajcie, to by był... A tu jeszcze jakiś suchy. Wszystko te suche trzeba po prostu powycinać. Jakieś przemarznięte, suche, jeśli gdzieś tutaj jakieś są kwiaty jeszcze przekwitnięte, trzeba wszystko pousuwać. No i później oczywiście, jeżeli już będę chciała, nie będę chciała, żeby on mi tutaj już wyżej rósł, to obcinamy czubek. Ale ja jeszcze zostawię jeszcze troszkę w tym roku, niech sobie porośnie. I tak właśnie wygląda, słuchajcie, mój bez kilkuletni. Bardzo prosto. Nie jest on właśnie, nie jest tutaj szczepiony, więc nie ma jakiegoś tam właśnie kombinowania, że przymarznie lub coś takiego. Fajnie rośnie, naprawdę nic się z nim nie dzieje. Kwitnie na fioletowo, pięknie, pięknie pachnie. Mam jeszcze jeden, a zaraz pójdę Wam pokażę. Tamten też jest fioletowy. Musimy kawałek przejść. Tutaj jest też, o, słoneczko będzie świecić nam teraz tutaj. Też jest fioletowy, troszeczkę jest mniejszy. Też jak widzicie jest prowadzony na nóżce w kształcie drzewka. I tu też są młode przyrosty. I tak samo jest jeden większy i dwa mniejsze. Ja tylko tu te dwa mniejsze wytnę. O, to wytnę, tego dużego sobie jednego zostawię. No i tu już nie będę, słuchajcie, obcinać, później sobie obetnę, żeby nie przedłużać. Robię to samo, co przy tamtym. Po prostu obcinam te obschnięte czubki i gdzieś tutaj, jak są takie cieniutkie na przykład gałązki, też wycinam gdzieś w środku, o, też wycinam i zabezpieczam to wszystko maścią ogrodniczą. No i tyle, co by było. Słoneczko świeci, nic nie widać. Tyle, jeżeli chodzi o cięcie i zabezpieczenie.
Jeszcze, słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, że ostatnio niestety, ale YouTube obciął po prostu strasznie mi Wasze zasięgi i bardzo mało ludziom jest wyświetlane są w ogóle moje filmy. Także wcale się nie zdziwię, gdybyście nie mogli znaleźć tego mojego filmu i zresztą innych filmów na YouTubie. Więc jeżeli chcecie mnie oglądać, no to możecie na przykład wchodzić na mój kanał bezpośrednio, na kanał KwiatAn. Możecie tak udostępniać też moje filmy znajomym i rodzinie, no bo tak jak mówię, niestety nie wiem, jak to się stało, dlaczego, ale YouTube obciął mi zasięgi praktycznie do zera. Także nie wiem nawet, czy w ogóle obejrzycie ten mój film. No i tak, moi kochani, cóż zrobić, takie życie. Więc na dzisiaj to tyle, co chciałam Wam powiedzieć, właśnie przekazać na dzisiaj. I mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmie.